Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat mamy jedno ważne święto, Dzień Ojca, także mojemu tacie, jak i również wszystkim tatom na całym świecie życzę dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i czego sobie tylko tam zażyczycie. Pogody ducha, uśmiechu, nie tylko od święta, ale cały czas, zadowolenia z rodziny, z pracy, ze wszystkiego i czego tak sobie tam sobie naprawdę faceci zamarzycie. No i co, ja idę dawać swojemu tacie prezent, także pamiętajcie, mały drobiazg też dobrze, też dobrze i fajnie. Ogólnie dzisiaj jest fajna pogoda, wczoraj dzięki Bogu popadało. Także dzisiaj już ruszamy ogólnie, kochani mówiąc, na, że tak to poruszę, na plan. Tak, na plan, na plan, na plan. Będziemy nagrywać nasze teledyski. Także co, kochani? Dzisiaj Wam wrzucę wczorajszy filmik też z tego względu, że wczoraj była burza, już nie dało rady wrzucić. Filmik z biegania też Wam wrzucę, także co, kochani? Buziaczki i do następnych odcinków, które ukażą się niebawem.